Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, jak zostać milionerem? Któż nie chciałby zostać milionerem, miliarderem i tak dalej? O ile w realnym, codziennym życiu może to być dość trudne, złożone i czasochłonne, czasami zależne trochę od szczęścia, od pomysłu i tak dalej, to już w numizmatyce jest to całkiem proste. Nic prostszego, proszę Państwa, niż kupić po prostu, nabyć, wejść w posiadanie banknotów milionowych. Wiele narodów na świecie, zmagając się z inflacją, zapędziło się w nominały milionowe, miliardowe czy bilionowe. W Polsce na szczęście aż tak wielkich problemów nie mieliśmy, ale dwukrotnie w naszej historii pojawiły się nominały milionowe do płacenia, do codziennego użytku. I proszę Państwa, te nominały milionowe, które w Polsce fizycznie mieliśmy, chciałem Państwu dzisiaj pokazać na filmie. To są dokładnie te banknoty, które mogą Państwo zobaczyć tutaj przede mną. Innych milionów oficjalnych, rządowych o zasięgu takim ogólnokrajowym nie mieliśmy. W efekcie milionówki pojawiły się u nas dwukrotnie, w dwóch emisjach, za każdym razem związane z inflacją, choć może nie hiperinflacją. Pierwszy ten okres inflacji to jest inflacja, która dotknęła wówczas praktycznie chyba całej Europy, czyli inflacja po I wojnie światowej. My odzyskujemy niepodległość w 1918 roku. Wtedy chaos walutowy mamy dość duży w kraju, ale generalnie decyzja jest taka, że przyjmujemy walutę markową jako walutę ogólnokrajową. Pojawia się wtedy w Polsce jako ten oficjalny pieniądz marka polska. Proszę Państwa, ta marka polska w początkowym okresie, czyli ten okres XVIII, XIX rok do XX, to są jeszcze nadal niskie nominały w użyciu. Są drukowane półmarkówki, jednomarkówki, 5, 10, 20, 50, 100, 500 markówki, 1000 i 5000 marek. I w zasadzie te dwa ostatnie nominały, jako dwa te najwyższe, trwają aż do rozpoczęcia się inflacji w latach 22-23. Tak, proszę Państwa, wyglądały te 1000 markówki. To jest jeden z większych banknotów, jaki mieliśmy w Polsce. Plasuje się na drugim miejscu pod względem wielkości, gdyż wyprzedza go jego większy, bardziej nominalnie wartościowy banknot 5000 marek. Ten banknot wyemitowano 23 sierpnia 1919 roku, ten w lutym, 1 lutego 1920. Były to dwa najwyższe nominały przed rozpoczęciem druku banknotów inflacyjnych. Proszę Państwa, tutaj stosy, które leżą po mojej prawej stronie, pokazują, że ta inflacja była wtedy ówcześnie problemem i zanim rządzący zdali sobie sprawę, że trzeba podjąć jakieś środki zaradcze, żeby temu zapobiec, to przyjęli najprostszą z możliwych metod, po prostu zwiększyli ilość fizycznie tych pieniędzy, które już były w obiegu i zwiększali je w drastycznych ilościach. Proszę Państwa, banknoty 1919 roku, ponad stuletnie. Proszę zobaczyć, jaki plik u nas z zapasu firmowego, magazynowego.
A dlaczego tak się dzieje? Te banknoty, proszę Państwa, zostały w wielkich ilościach, gdyż inflacja, zaczynając pędzić, w pewnym momencie to 1000 marek miało już naprawdę niewielką wartość nabywczą. W efekcie płacono całymi plikami tychże banknotów, całymi wiązkami, szczególnie nawet w tej chwili z zagranicy, nie wiem dlaczego akurat z Francji, ale na przykład właśnie stamtąd bardzo normalnym jest pozyskanie takich banknotów dosłownie w oryginalnych jeszcze opaskach bankowych albo takich przewiązanych sznurkiem na krzyż wiązek pakietów. I prawdopodobnie już nawet nie liczono tych pozycji jako pojedyncze, tylko płacono całymi paczkami. Na zasadzie wiadomo, że jest tam załóżmy 20 tysięcy markówek, czyli 20 tysięcy marek i rzucano takie pliki. Stopniowo zostało tego dużo. Proszę Państwa, podobnie, choć na trochę mniejszą skalę, było to z pięciotysiączkami. Ten banknot już jest troszkę rzadszy niż tysiączka, ale nadal, szczególnie w takich stanach zużytych, jak tutaj, jest banknotem powszechnym. W 22 roku, na wiosnę, zdano sobie sprawę, że jest problem i zaczęto druk banknotów inflacyjnych. Nie mam tutaj dla prezentacji tego w tej chwili, ale wydrukowano wtedy 10 tysięcy marek i 50 tysięcy marek w jednym banknocie. Później dość szybko wydrukowano jeszcze 250 tysięcy marek, 500 tysięcy marek, aż w sierpniu 1923 roku pojawił się w Polsce pierwszy banknot milionowy. Banknot ten wygląda tak, jak mogą Państwo zobaczyć tutaj przed sobą w kamerze. Są odmiany dotyczące numeratora, jest w sposób naturalny najpierw sześciocyfrowy, później siedmiocyfrowy. Natomiast wizualnie, jeśli chodzi o sam druk tej pozycji, odmian nie ma. Banknot obiegał do reformy Grabskiego, czyli do 24 kwietnia 1924 roku. Później przez jakiś czas jeszcze podlegał wymianie. Proszę Państwa, no, obiegał w praktyce, powiedzmy, od emisji, licząc jakieś 9 miesięcy. Nie zdążył się pewnie rozproszyć zbyt mocno w tym obiegu, poza tym miał pewnie jakąś już też siłę swoją wymierną, nabywczą, więc obecnie jest banknotem dość rzadkim i nawet w słabych, zniszczonych stanach kosztujący, no trzeba się liczyć z wydatkiem przynajmniej ponad 100 zł za mocno zniszczony egzemplarz, a już przyzwoicie wyglądający to kilkaset złotych. Ta sztuka, co tutaj, ona wygląda bardzo ładnie, nie jest idealna, bo jest złożona w pół, ale w takim jest atrakcyjnym kolekcjonersko stanie, czyli widzimy tutaj stan zachowania rzędu drugiego. Nowa, można powiedzieć, nieobiegowa sztuka złożona w pół, tak przechowana w książce czy w portfelu. No myślę, że ta pozycja, żeby to nabyć, to około 1500 pewnie trzeba by liczyć, żeby taki banknot już mieć. Ale proszę Państwa, to nie koniec naszej inflacji. Ta milionówka wydaje się być za mało ówczesnym odpowiedzialnym za obieg pieniężny w kraju i w listopadzie, dokładnie 20 listopada, pojawia się ostatnia emisja polskich ogólno, jakby narodowych banknotów inflacyjnych. Dwa najwyższe nominały, jakie kiedykolwiek poszły do oficjalnego, ogólnego obiegu do ludności. 5 milionów marek i 10 milionów marek w jednym banknocie.
Ktoś może powiedzieć, że tutaj powinienem jeszcze powiedzieć o przekazach na 50 milionów marek i na 100 milionów marek i rzeczywiście takie były również wyemitowane. Natomiast, proszę Państwa, ich status obiegowy jest nie do końca jasny. Czy były to rzeczywiście pozycje do ogólnego obiegu, czy bardziej takie przekazy do obiegu już może między instytucjami, może między jakimiś większymi podmiotami, firmami. Niniejszym ja jednak nie traktuję ich jako takie typowo obiegowe, natomiast one w katalogu banknotów są jako typowo obiegowy banknot ogólnego obiegu. Na pewno 10-milionówka to jest taki największy nominał typowo banknotowy. I proszę Państwa, o ile milion jest dość rzadki, to dwa te najwyższe nominały są już rzeczywiście rzadkie. Ten jednak 10-milionowy musiał mieć wymierną siłę nabywczą wtedy w epoce i 10-milionówka w każdym stanie jest pożądana. I rzadka jako takowa. I proszę Państwa, jako ten mainstreamowy, najwyższy nominał, no każdy jednak chce mieć te naj, naj, naj w zbiorze. Jeśli nie ma wszystkiego, nawet to te takie rozpoznawalne nine pozycje jak najbardziej tak. I proszę też zobaczyć, jak ona wygląda kształtem swoim, jeśli chodzi o projekt. To jest, jeśli chodzi o proporcje w prostokącie, banknot, który jest najdłuższy względem swojej wysokości z polskich banknotów. Nie ma drugiego tak długiego, przy jednocześnie niedużej wysokości. Proszę Państwa, dostając taką pozycję do portfela, aż się prosi, żeby ten banknot po prostu złożyć na pół, no bo jak to nosić? On jest na długość porównywalny z tym 5000 marek, natomiast tamta wielka płachta wymagała trochę innego portfela i w tych proporcjach jest no, trochę mniej zachęcająca, że tak powiem, do zgięcia. Natomiast 10-milionówkę zgiąć, pozginać łatwo. I proszę Państwa, te dwa egzemplarze tutaj w gravingu PMG, jeden z notą 65, a drugi 64, są to sztuki z naszej nadchodzącej aukcji z najbliższej soboty, jako jedne z nielicznych banknotów wybrane przez nas do aukcji premium na sobotę. No, proszę Państwa, właśnie zdajemy sobie sprawę z wyjątkowości dwóch rzeczy, które się tutaj przy nich nakładają. Po pierwsze, samo to, że już są, ale po drugie, że są w stanach wyśmienitych i nieobiegowych. I o ile 5-milionówka raz na jakiś czas jeszcze jest spotykana, choć już 65 EPQ nota na 70 możliwych punktów jest rzadką i atrakcyjną do tego banknotu, to 64 to jest, proszę Państwa, już bardzo dużo. Banknoty to są w naszej ofercie w sesji specjalnej, dział Polska od 1794. Tu powieliliśmy układ taki, jak ostatnio mieliśmy na zamku, czyli datami emisji, więc przeplatają się banknoty, monety, medale i w pewnym momencie powinniśmy mieć, mamy banknoty markowe. Jak Państwo widzą, z dwudziestowiecznych to jedne z nielicznych tutaj w tej chwili zawartych w ofercie. 10-milionówka startuje od 5000 zł.
I tutaj w opisie jest dość ciekawa informacja odnośnie populacji, proszę Państwa, gdyż firma oceniająca, certyfikująca te banknoty, no również jakby rejestruje, ile tych banknotów do nich zostało przesłanych do certyfikacji i ile jakie noty otrzymało. I ten banknot doceniony notą 64 EPQ, proszę Państwa, w rejestrach firmy tylko dwa banknoty z wszystkich, które do nich przesłano aż 74 sztuki 10-milionówek, są ocenione wyżej, a w analogicznej nocie, czyli w tej 64, są tylko 4 sztuki. Czyli można powiedzieć, że na 74 banknoty przesłane do certyfikacji 10-milionowe, tylko 6 sztuk jest o klasie takiej jak ta lub dwa z nich o jedno oczko wyżej. Znakomita pozycja i na najbliższej aukcji no jedna z nielicznych szans zostania od razu 10-milionerem. Mało jest zbiorów, które, proszę Państwa, mogą poszczycić się posiadaniem takiej pozycji. Tutaj jeszcze w odpisie nadmieniamy, że w ramach kolekcji Lucow 10-milionówka oddana do certyfikacji. Kolekcja Lucow to jest największa prywatnie zgromadzona kolekcja pieniądza papierowego. Otrzymała notę numerycznie podobną, bo 64, ale bez dopisku EPQ, czyli bez dopisku świadczącego o takiej wizualnej atrakcyjności i świeżości tej pozycji. Także 10 milionów, najwyższy nominał polskiego banknotu, jaki kiedykolwiek wyemitowano. I ustępujący mu o połowę, mniejszy rozmiarem, tak jak nadmieniłem, i trochę pospolitszy, i trochę łatwiejszy w stanach emisyjnych, ale też bardzo atrakcyjny banknot 5-milionowy. Zobaczmy, co opisaliśmy go tutaj w aukcji. Jeśli chodzi o populację, czy jest jakieś odniesienie się? Proszę Państwa, 65 EPQ zajmuje w rejestrach PMG miejsce w top 7 dla tego typu. Na 89 przesłanych do certyfikacji, czyli populacja certyfikowanych 89, tylko 7 w tej klasie lub wyższej. Też bardzo atrakcyjny. Jeżeli chodzi o tą pierwszą inflację lat 20., banknoty milionowe odchodzą do lamusa. 10-milionówka ma swój jeszcze krótki żywot drugi. Drugie życie dostaje poprzez przecięcie na pół i przedrukowanie przez jakiś czas będące w obiegu bilety zdawkowe. Czyli gdy reformą Grabskiego wprowadzono monety od grosza do 5 zł, mennice nie nadążały z biciem szczególnie tych drobnych nominałów. W efekcie nominały jednogroszowe i pięciogroszowe poradzono sobie w ten sposób, że na okres jakiś zastępczy do zaspokojenia zapotrzebowania obiegu na te banknoty wykorzystano zapasy już wydrukowanych banknotów. 10-milionówki, których pewnie wydrukowano dużo, a nie zdążono puścić w obieg, po przecięciu na pół były przedrukowane na pięciogroszówki, nadrukowano normalnie wizerunek monety pięciogroszowej. Natomiast groszówki były zrobione z banknotu półmilionowego. Milionówka i piątka nie dostąpiły przywileju drugiego żywota. Proszę Państwa, 1924 rok zakańcza pierwszą inflację, natomiast druga inflacja To jest kolejny okres przewrotu w Polsce. To jest okres PRL-u, zakończenia tegoż PRL-u i narodzin III Rzeczpospolitej. Inflacja w PRL-u zaczęła pędzić już w końcówce lat 80. Czyli w 1982 roku najwyższym nominałem wtedy wprowadzonym do obiegu był nominał 5000 zł i on starczał na dość długo. Ale w 1987 wprowadzono po raz pierwszy banknot o nominale 10 tysięcy złotych. Za chwilę w roku 1989 wprowadzono 20 tysięcy złotych i 50 tysięcy. W 90 roku wprowadzono 100 tysięcy. Przepraszam, jeszcze zapomniałem o 200 tysiącach wprowadzonych też na krótki okres w 1989 roku. I następnie w 90 roku wprowadzono również półmilionówkę, a w 91 wprowadzono miliona. Dwumilionówkę zobaczyliśmy w obiegu w roku 1992. Banknoty te kursowały stosunkowo krótko jako podstawowy pieniądz, gdyż z 1 stycznia 1995 roku nastąpiła denominacja i wprowadzono banknoty, którymi posługujemy się obecnie. Te jeszcze 2 lata kursowały wymiennie w obiegu razem z nowymi, ale później jeszcze bardzo długo, bo do 2010 roku można było wymienić je w Narodowym Banku Polskim. Dwumilionówka to było 200 zł, obcięte 4 zera. Jednomilionówka 100 zł, też obcięte 4 zera, jak w całej denominacji. No i proszę Państwa, tak wyglądały te banknoty. Wydaje się, że wystarczyło, żebyśmy pokazali po jednym, ale nie, pokazuję 5, proszę Państwa, gdyż każdy z nich jest na swój sposób inny. Proszę zobaczyć, że mamy przede wszystkim dwie emisje. Emisja pierwsza miliona, 91 rok i dwumilionówki 92 oraz emisja druga, zarówno miliona, jak i dwumilionówki z roku 93. Wynikało to z tego, że te duże nominały, jednocześnie pojawiający się wtedy już rozwój poligrafii, ułatwił fałszowanie. Była duża pokusa na fałszowanie pieniądza papierowego, szczególnie że każda inflacja powoduje taki duży chaos pieniężny. Pojawiają się nowe środki płatnicze, tych pieniędzy coraz są większe masy, ludność jest troszkę zagubiona, co jest tym właściwym, pełnoprawnym, co nowego może wymyślił rząd, a oni nie wiedzą jeszcze i tak dalej, więc jest stosunkowo podatna na to, żeby przyjąć rzeczy nie do końca dobre. Poza tym, licząc duże masy pieniądza, mniejszą uwagę przywiązuje do poszczególnych egzemplarzy jego, więc łatwiej w tej inflacji wykorzystać fałszerzom ten okres na wprowadzenie fałszywych pieniędzy. Więc te miliony i dwumilionówki, które spotkały się z procederem fałszowania, zmodernizowano w 1993 roku i tutaj jest emisja 16 listopada obydwu tych nominałów po modernizacji. Proszę zobaczyć, jak wygląda różnica. Pierwszy milion Ciemny, ciemne tutaj również nominały, czerwone oznaczenie serii, znak wodny z tak wyglądającym orłem. Milionówka po modernizacji. Podstawowa różnica to jest taka, że na oko widzimy inną farbę użytą do oznaczenia nominału. Jest czerwony, potocznie mówi się na niego po prostu czerwony, ale za to numer staje się numerem czarnym. Zmienia się znak wodny, sama głowa orła, tu mieliśmy całego orła. Orzeł tu już jest w koronie też i jednocześnie pojawia się nowość, nitka zabezpieczająca. W przypadku 2 milionów godło wyglądało też podobnie. Tu jeszcze proszę zobaczyć, że jednak ten znak wodny jest prosto rodem z PRL-u, czyli mamy bez korony. Natomiast już na 93 mamy samą głowę orła w koronie i podobnie jak w milionówce dodany znak zabezpieczający i zmienione oznaczenie numeratu. Czerwony, a tu jest taki ciemny. To byłoby prawie wszystko, gdyby nie to, że mamy jeszcze dwie sztuki dwumilionówki. Proszę Państwa, jest seria A i B. Nie chodzi mi bynajmniej o to, żeby tutaj <laughs> namawiać kogoś do zbierania tego na literki. Natomiast seria A to jest ten pierwszy egzemplarz dwumilionówki wprowadzony wówczas, który nieopatrznie emitentowi się omsknął i został wprowadzony z błędem. Często mogą Państwo zobaczyć, obserwując na aukcjach 2 miliony z błędem. Na czym polega ten błąd? Proszę Państwa, błąd jest na rewersie. Tutaj u góry nad oznaczeniem nominału. Proszę przeczytać u góry Sejm Konstytucyjny. Powinno być Sejm Konstytucyjny. Konstytucyjny. Brakuje N. Zorientowano się, jakaś grupa tych banknotów poszła w obieg, szybko starano się ściągnąć je z obiegu, wprowadzono drugą emisję, już seria B, konstytucyjny. Po J jest NK, tutaj jej brak. To jest właśnie całe clue tych 2 milionów z błędem. Proszę Państwa, to jest bardzo taki spektakularny banknot dla tegoż okresu, gdyż jak kolekcjonerzy w tamtym okresie zwiedzieli się o takim zdarzeniu, to szybko zaczęli zachowywać te banknoty. Tylko 200 zł obecne, ówczesne 2 miliony, to jednak wtedy było dużo pieniędzy. Dziś nawet czytałem komentarz na naszym YouTubie pod ostatnim filmem, że człowiek pisze, że w początku lat 90. zarabiał 200 zł, teraz zarabia 30 razy więcej i mniej więcej taki sam jest poziom jego życia. Proszę Państwa, 200 zł to wtedy rzeczywiście była wymiernie spora kwota, więc odłożenie kolekcjonerskie tych 200 zł wtedy to było dużo. I nic dziwnego, że ten banknot z 2 miliony z błędem był przez długi okres poszukiwany, ceniony. W pewnym momencie się to zmieniło, gdy bank zdecydował o sprzedaży swoich zapasów. On staniał, następnie znów drożał. W roku 2014 doszedł do praktycznie 3000, a wtedy lawinowo spadł, bo bank sprzedał swoje zapasy i sprzedawał go w ramach książek tak, że wychodził jednostkowo po 9 zł. Obecnie odbił już tą cenę i Kosztuje powiedzmy, myślę, że plus minus 300-400 zł. Takie 2 miliony z błędem kosztuje. Te dwumilionówki inne kosztują bardzo podobnie. Czasami się udaje kupić pewnie za 200 parę, czasami za 300 parę. Miliony to też w tej chwili około 200 parę za sztukę. Proszę Państwa, więc tak wyglądała w skrócie kwestia inflacji, dzięki której obecnie jako kolekcjonerzy możemy być milionerami. A jeszcze w kwestii inflacji to dlaczego doszło do tak wysokich nominałów w latach początkowych 90., proszę Państwa, no jak płacić setkami? Podstawowy waryński, myślę, że każdy z Państwa go pamięta. Całe pliki, paczki w banderolach, zostało tego multum. To jest jakaś część tego, co po prostu z pudełka sięgnąłem na potrzeby ekspozycyjne filmu i nie są niczym rzadkim w tym przypadku całe banderole po 100 sztuk w oryginalnych banderolach, które kursowały w obiegu, później zostały w zasadzie jako prawie nic nie warte. Proszę zobaczyć, że taka banderola to jest raptem 5000 zł, a tu mówimy o 2 milionach złotych. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, życzę zostania milionerami również w życiu codziennym, nie tylko kolekcjonerskim. A wtedy, będąc tymi milionerami, zapraszamy również o jakiś szczątek tychże milionów przeznaczenia na chociażby hobby takie jak kolekcjonerstwo. A jeśli ktoś chciałby już teraz przeznaczyć jakąś część swoich zasobów na kolekcjonerskie rzeczy, to możemy śmiało polecić te dwa walory z najbliższej aukcji. 5-10 milionówka w takich stanach. Absolutna rewelacja. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia i do zobaczenia wkrótce i na filmach, i na aukcji.